No to zaczynajmy rozwiązywać zagadki w tym pokoju. Lewa ściana i zobaczmy. Grube szkło. Rama wydaje się sugerować sposób kontroli. No tylko, że my nie możemy chyba tego zbić na razie. No dobra, a na wprost? Chyba czegoś... Tu czegoś na pewno brakuje. O! Minusy przyciągają, plusy odpychają. A, rozumiem. <laughs> Ho, ho. Okej. Ale i tak tego, no dobra. Jeszcze raz. Mhm. Tak proste? Super. Muszę iść. O, wow. Jakieś piły, no ale spadło coś. Głowica klucza. Bardzo ciekawe. Niebieskie drzwi zapewne na ten klucz będą zamknięte. Klucze przechodzą tylko przez swoje kolory i otwierają swoje zamki.
Rozumiem. A, rozumiem, że nie mamy aż tyle ruchów. 46. Dziwne, pachnie siarką. To była też bardzo łatwa łamigłówka. Żartujesz. Co to za pomieszczenie? To na pewno się przyda. Piła. No dalej. O kurde. Nie znam kodu. Tu jest skrzynia. Nie mamy klucza. Nie, piłą tego nie otworzymy. Dziwne dźwięki tutaj słychać w tle. To możemy sobie przerzucać. Piła nie. Klucz również nie. No dobra. Znowu do zbicia szyba. Wow, a co to jest to? To są drzwi, których nie możemy otworzyć. Ale tutaj ewidentnie coś trzeba podłączyć. Wygląda na to, że tu potrzebny jest mechanizm aktywacyjny. No, tylko że... Okej. No jasne, gdzie bylibyśmy bez starej dobrej rozrywki? Heh, ciekawe. Alex.
O, właśnie. O cholera, prawie spadłem. Mam nadzieję, że to spadnie na któregoś z nich. Mamy tkaninę lustrzaną. A to bardzo ciekawe. Nie wiem, czy ten... Nie, mechanizm nie. Czyżby to trzeba tutaj? Połączyliśmy kawałek plastiku z tą lustrzaną. Proszę, to lepsze niż nic. Promień otworzy drzwi, przesuń dyski. Jeżeli my mamy w tę stronę... No dobra, a zobaczmy na przykład tak. To rozprasza. I to bardzo mocno. Tutaj jest. Wow! Mam nadzieję, że było warto. Słuchajcie, będziecie musieli sobie pauzę zrobić na tym ustawieniu tych luster. No bo otworzyły się drzwi. Nie ma mowy. Odważyłeś się tu przyjść? <laughs> Ktoś odbija się w lustrze, widzimy. Mamy zupełnie nowy pokój i musimy go zbadać. Na środku. Co to notatki? Szaleństwo, ale leży oczywiście też klucz z okiem na ziemi. Po lewej zamknięte drzwi, ale za nimi wprowadź odpowiedzi. A to ciekawe. No dobra, czyli tutaj by trzeba było liczyć i dodawać. Czyli zróbmy tak, jeżeli w tym u góry. Jestem ciekaw, bardzo wytrzymałe jak w muzeum. Oczywiście. O! Ale nie da się tego zbić. No dobra, no to róbmy te zadania. Górna belka. Najpierw oczywiście nawias. 12 wychodzi w nawiasie i jeżeli 12 pomnożymy przez 0,25, no to jest 3. A 4 plus 3 daje 7.
No dobra. Tu mamy równa się. Teraz kolejne zadanie. Tutaj też mamy równa się. Więc tak, 24 podzielimy na 3 w pierwszym nawiasie. Lewe teraz zadanie. 24 podzielimy na 3 to jest 8. 8 na 4 to jest 2. 8 razy 2 jest 16. Minus 11 to jest 5. Wydaje mi się, że 20 podzielimy na 8 to jest 2,5. No dobra, to tutaj by się zgadzało, a teraz to musi być większe od piątki. No to tutaj musi być 6, a tutaj 8. Albo 9. 9. No i mamy kolejną wskazówkę. Cóż to takiego? Obraz matematyczny, ale za wygląda na coś ze spiralą. No tylko my nie mamy co tutaj włożyć. Okej. Idziemy dalej. To są kwiaty, pajęczyna, no i ten telewizor. I czegoś tu zapewne brakuje. A my nie mamy chyba co tutaj włożyć niestety. I biurko. Bardziej lustro. Wygraj w kamień, papier, nożyce. Najpierw zabieramy tego kruka, drewniana wrona nawet. O nie. O nie. Cholera, wygląda na to, że potrafi mnie jakoś czytać. Muszę się czymś zasłonić. A to ciekawe. No dobra, na razie nie wiem jak z nim wygrać w kamień, papier, nożyce. Jeżeli stąd wyjdziemy, mamy klucz z okiem. Dobra, jeżeli coś da się przerzucić, to przerzućmy. Wronę nie, ale to tak. Klucz z okiem również, no i tego, i tego nie. I aktywatora też nie. No dobra. Cofamy się do Anny. Zabieramy to, co możemy i spróbujemy przerzucić też, no nie, ale dla niego nic nie przerzucimy. Mamy to i mamy z okiem. Nie wiem, czy tutaj klucz z okiem nie. Ciekawe.
A, klucz z okiem do skrzyni. A w skrzyni... Książka jest zamknięta. Czegoś brakuje na okładce. No ale... Alex, myślałam, że znasz się na zamkach. Wytrych. Czegoś brakuje. Na pewno nie fretki. <laughs> Ciekawe, czegoś brakuje na okładce. Dobra, no ale teraz tak. Wytrych dla Alexa. A my postaramy się jeszcze coś przerzucić naszej koleżance, bo wydaje mi się, że ten młotek, nożyczki też, anch nie, odłamki szkła również nie. No dobra, my wzięliśmy wytrych. Anna odbierze sobie nożyczki i ten młotek. No, fretka, formalina, o, formalina do tej doniczki, tylko po co? Tutaj jest narysowane, że mamy użyć takiego laserowego długopisu? Szach i mat, nawet pionki podlegają grawitacji. No dobra, ale co teraz? Bo nic nie mogę z tym zrobić. A jednak coś mogę. Co my tutaj musimy zrobić? Wydaje mi się, że może trzeba doprowadzić te pionki aż, nie wiem gdzie, do, na, nie wiem, na samą górę, czy chyba. Z koniem jest mały problem chyba, bo on nie bardzo... O, dobra, może tutaj wskoczyć. I tutaj. I tutaj. Nie wiem, czy tutaj jak wskoczymy, to coś da? Chyba nie. No dobra, ale jesteśmy tutaj. Ale mamy też wieżę, która chyba jest w stanie nam pomóc.
Żebyśmy mogli, o właśnie, przeskoczyć tutaj. Ta wieża chyba... O nie! I ta wieża teraz nam tu spadła. Dobra, wrócimy wieżą tutaj na razie. Nie wiem, czy... Właśnie, może trzeba tak ją postawić. Teraz ten koń będzie mógł na tą wieżę tutaj wskoczyć. Ale gorzej teraz. No bo jeżeli... No dobra, cofnijmy się na chwilę, bo wydaje mi się, że ta wieża no nawet nie ma... Właśnie, nie ma możliwości... Bo jeżeli my sobie skoczymy tu i tu, no dobra, to jesteśmy tu, a teraz co z wieżą? No bo nie możemy podtrzymać jakby konia. A, no dobra, koń sobie wejdzie tu. Udało się. Alex, rozejrzyj się, coś tutaj jest związane z szachami. Te drzwi zamknięte obok tych zadań, okej. Anna, dziękuję, cokolwiek zrobiłaś, pomogło. No tak, klucza nie mamy, ale jest wytrych. Obróć wytrych, aby znaleźć odpowiednią pozycję. Drzwi się otworzyły. No to wchodzimy. O cholera, wygląda na to, że to poważne. Tu biega sobie jakaś mysz. Wow, rozejrzyjmy się tutaj. Na środku zapewne to. Okej. Trumna, otwieramy. Oho, są te znaki. Są... Hej, możemy rozebrać tego kościotrupa. A to ciekawe. Wyciągnąć go z tej trumny. I mamy kolejny kawałek szkła. Tak jest. A to? Elastyczny wał. No i to.
Najpierw zabieramy końcówkę klucza. A teraz możemy obracać. <laughs> No i pytanie, jak to ma wyglądać? A właśnie tak. To są takie, jak widzimy, warto sobie, nie wiem, czy to przerysować, żeby potem łatwiej było nam to wpisać na tamtej zagadce, żeby nie cofać się tu tyle razy. I zobaczymy, czy uda się za pierwszym razem. Czyli wydaje mi się, że ten u góry to powinien być ten. Drugi to jest dobrze ustawione, wydaje mi się. Trzeci i jeszcze czwarty. Udało się. Anna, uważaj, wygląda na to, że coś spadło obok ciebie. Naprawdę? No ale chyba nie w tym miejscu. Wow, dzięki Alex, tego potrzebowałam. No dobra. Mamy kolejny klucz z lisem. Usuniemy szkła i co teraz? Tu ukryta jest gwiazda zaranna. Jaka gwiazda? Zaranna? Czyżby chodziło o te? No pięknie. Szybko poszło. I zabieramy stąd nadtlenek tego kwiata? No dobra, wlewamy to wszystko tutaj, ale jakby nic się z tym nie dzieje.
Przypominamy sobie jeszcze ten safe, bo tutaj oczywiście jest safe, który też trzeba otworzyć. Mamy już jakąś wskazówkę. No i teraz tak. Krzyże. To jest w ogóle ciekawe, bo jeżeli krzyże mamy 3, kółka 4, nie. A, rozumiem, my musimy zrobić tak, żeby te liczby się tutaj zgadzały. A, w pionie i w poziomie. Musimy odgadnąć. No dobra. Co, ile będzie wynosić? Zobaczmy, że 3 kwadraty i 2 gwiazdki. To jest 43. 43. Czyli no dobra, wydaje mi się, że tu kwadrat to będzie 9, a gwiazdka to 8, no bo tu mamy 9, 18, 27, ostatnia kolumna 27 i 2 razy 8 to jest 16, czyli 43. A teraz będziemy mogli, jeżeli ósemka to gwiazdka, drugi rząd od dołu, 3 gwiazdki, 8, 16, 24, 24 i 9 to jest 33, czyli to by było 6. Ok, to by było 6. I teraz, jeżeli, no to teraz ostatnia, kółko zrobimy, ostatni rząd. Jeżeli gwiazdka to 8, 8, 16, 24 i 6 to 30, no to kółko powinno być 7. No i zostaje tylko to. I to możemy policzyć, no, z górnego rzędu powiedzmy. Czyli 2 kwadraty to jest 9, 18 i 16 to jest 34, czyli 1. Tak jest. 6, 7, 1, 9, 8. Otwiera się safe. I mamy czerwoną dźwignię.
Wow. Wydaje mi się, że czerwona dźwignia to dla naszego kolegi będzie. O, i ten klucz też przerzuciliśmy jeden. Szybko sobie wszystko weźmiemy. No i dobra, moi drodzy. Mamy dźwignię czerwoną i klucz z lisem. I to w tym odcinku będzie na tyle. Jeśli podoba Wam się gra Straszny Horror 3, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zostawcie również subskrypcję i dzwoneczek, żeby wiedzieć o każdym nowym filmie i o każdej nowej serii. Możecie również wspierać mój kanał. Link do Patronite'a znajduje się w opisie tego filmu, a my słyszymy się w kolejnym odcinku, bo chyba jesteśmy coraz bliżej rozwiązań. Trzymajcie się i do usłyszenia.